Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Gajowy, a ja Was zapraszam na kolejny poradnik z O B S a. Tym razem zrobimy sobie poradnik, jak zrobić licznik widzów online na żywo, czyli coś w tym stylu, jak ja miałem, jak ja mam teraz na moich streamach, to znaczy dokładnie to będziemy robić. I teraz przejdźmy prosto do rzeczy. Chodzi o to, że jeżeli znacie się już na O B S-ie, to pokażę Wam, jak to szybko zrobić. Po prostu kiedy wchodzicie na streama waszego, na przykład jak go zaplanujemy w wydarzeniach, ee, no już tutaj go w-, włączymy, to mamy ten I D filmu, jest tutaj I D filmu i teraz wejdziecie tutaj w opisie do mojego filmu pod tym, e, poradnikiem i będzie link do tego chrisplaysgames kropka com, e, slash views i teraz tutaj wpisujemy video I D, e, extra text możemy podać, nie musimy, to już sami pokombinujecie, wpisujemy sobie na przykład Arial w czcionce, e, mikrofon nie trzęsie. E, text color white najlepiej, chociaż jak tam wam pasuje, to możecie wpisać. E, no i przesyłamy. I zobaczycie, co będzie. Tutaj nic nie widać, bo tekst jest biały. No ale skopiujecie sobie ten link i teraz jak wejdziecie w O B S-ie, e, dodacie sobie, już wam mówię, dodacie sobie, e, browser source, czyli, czyli, czyli browser source, coś tak nazywa, ilość. Na przykład się nazwiemy, wklejamy link i teraz szerokość na pięćdziesiąt, czy tam w zależności od tego, jak, jak wam to będzie pasowało, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i OK. No i teraz widzicie, mamy, yy, mamy to właśnie tą ilość online, tylko że jest zero. Dlaczego zero? No bo nikogo nie ma i też ten stream jeszcze nie jest publiczny. Ale jeżeli wejdziemy na przykład sobie na jakiś, e, większy stream, na przykład do Winiego, nie będziemy tu puszczać, bo prawa autorskie nas, e, dopadnie, to wejdziemy sobie jeszcze raz tutaj w właściwości i widzicie, tutaj jest po znaku równa się, po wideo jest ten kod aż do znaku end i klikniemy prawym, e, to znaczy wklej, wklejamy sobie ten kod i pojawi nam się liczba czterysta dwadzieścia cztery i ona się aktualizuje co pięć sekund. Prawdopodobnie aktualizuje się szybciej niż na YouTubie. Może tak być. I teraz jeżeli chcemy zamiast edytować sobie w tym linku cały czas tą, ten wygląd tego, tej, tej, tej ilości, to możemy po prostu tutaj sobie zrobić outline, na przykład kolor, y, red. Pyk, proszę. I mamy coś takiego. Wiadomo, nie wygląda to jakoś super, ale, ym, jeżeli chcemy się pobawić, to możemy tutaj sobie pozmieniać na przykład te, te kody, na przykład widzów, font na przykład, y, w sumie nie wiem, Verdana czy Verdena, nie pamiętam. Dobra, zostawmy Arial, bo ja nie pamiętam nazwy czcionek na pamięć. Y, I teraz możemy wziąć jakiś Efekt, może crackle, zobaczymy co to będzie. No i też red weźmiemy jako kolor. O, i wychodzi coś takiego. I sobie to po prostu wklejamy ten link tutaj i wychodzi to, co wykonaliśmy. No i teraz trzeba to inaczej troszeczkę. O, a skąd mi się to wzięło? Aha, to jest na, <laughs> sorry, to jest na przeglądarce. No i teraz musimy zmienić sobie szerokość na przykład na sto dwadzieścia, na pięćdziesiąt. O, jeszcze za duże. sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt osiem. O, no i teraz jak zmienimy, to to się będzie po prostu zmieniało cały czas, prawda? Także to jest wersja krótka, to jest wersja taka easy dla tych, którzy się już na tym znają, a teraz będzie taka wersja troszeczkę bardziej rozbudowana, ponieważ jest mały problem podczas naszych streamów, jeżeli nie zdążymy jeszcze nic zrobić, zaplanować i tak dalej. I w transmisjach na żywo, jeżeli rozpoczynamy transmisję, to ona nam się jeszcze nie pojawi, że tak powiem, bo każda transmisja będzie miała inny kod, więc będziemy musieli albo zacząć transmisję i po prostu jak już nam się wyświetli nadawanie, no to wtedy sobie wejdziemy, klikniemy w filmik i on się wyświetli w kolejnym, w kolejnej zakładce, to sobie tam skopiujemy ten kod i wtedy wkleimy do, tu, do tego linku tutaj, spokojnie. Lub po prostu możemy zaplanować wydarzenia. Jeżeli planujecie streamy, robicie wydarzenia, no to automatycznie pojawi wam się ten kod, który możecie od razu wpisać. Dlatego to w zależności od tego, jak to robicie, tak to wyjdzie właśnie. Ja często robię tym pierwszym, tą pierwszą opcją, dlatego ja w trybie studia, ale w tryb studia omówię w innym odcinku. W trybie studia po prostu zaczynam sobie to edytować i wtedy w innej scenie wygląda to, nie widać tego po prostu, że to robię, ale już to jest. Także zawsze przed streamem poświęcam na to tam powiedzmy minutkę czy tam trzydzieści sekund, żeby to zrobić po prostu. No i nic, mam nadzieję, że tutorial Wam się podobał, że będziecie chcieli też mieć takie liczniki, bo to jest takie urozmaicenie też, jeżeli macie O B S w drugim monitorze, tak jak ja mam, no to wtedy możecie sobie podglądać, ile jest osób online, zawsze możecie mieć tą komunikację z czatem, z widzami, także jest to coś fajnego, polecam. Życzę powodzenia, jeżeli filmik Wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę i też jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, możecie zasubskrybować mój kanał i kliknąć dzwoneczek, żeby nie przegapić tych filmów, bo YouTube chyba nie chce, żebyście oglądali filmy waszych twórców. No nic, kończę, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was serdecznie i pa pa!